Cześć wszystkim! Jako że pogoda za oknem dzisiaj jest bardzo sprzyjająca ćwiczeniu, a ja akurat wracam do formy po wakacjach, stwierdziłem, że nagram mały materiał o tym, jak to robię. Szczególnie, że mamy połowę lipca i pewnie większość z nas niedługo będzie zmagać się z tą samą przyjemnością, jaką jest wracanie do formy po dłuższej przerwie. Więc tak. Dla mnie najważniejsze, od czego powinniśmy zacząć po przerwie, to podsumowanie sobie całego poprzedniego roku i zastanowienie się nad celami, jakie sobie postawimy na następny. To ja to na przykład bardzo często pomijałem, nie wiem jak inni, ale uważam, że to jest podstawa, od której powinniśmy zacząć. Oczywiście wszystko, o czym powiem w tym filmie, zaznaczam, to jest moje zdanie i pewnie jedna z wielu ścieżek, na pewno nie najlepsza, ale jeżeli ma pomóc choć jednej osobie, będę bardzo szczęśliwy. Więc tak, kartka i długopis. Chwilkę pomyślałem, zastanowiłem się nad celami, nad tym, co chciałbym poprawić, podsumowałem sobie mniej więcej mój rok. Podsumowałem rzeczy, które ja uważam, że powinienem poprawić w swoim graniu, ale podsumowałem też sobie kilka takich ważniejszych myśli, jakie gdzieś usłyszałem na różnego rodzaju koncertach albo przesłuchaniach czy lekcjach, jakieś uwagi od innych osób, co mógłbym poprawić. Więc tak, wymienię wszystkie, które mi przyszły do głowy i zaraz sobie je jakoś ułożymy po kolei, jak do tego podejść, tak żeby sobie jakoś to fajnie zaplanować. W każdym razie tak, rzeczą, którą chciałbym najbardziej poprawić w moim graniu, będzie intonacja, górny rejestr, legato, granie bezwysiłkowe, co się równa większym oparciu na powietrzu niż na mięśniach. Więc jakby to są takie dwie rzeczy, które będę starał się połączyć, czyli po prostu skupić się na tym oparciu powietrza. Co za tym idzie, legato i górny rejestr też będzie się poprawiał. Pomyślałem, że na każdy z tych aspektów, bo chodzi też o to, że po podsumowaniu takiego całego roku i postawieniu sobie jakichś nowych celi, nie zależy nam teraz na tym, żeby od nowa uczyć się grać albo zmieniać wszystko, co dotychczas robiliśmy, tylko żeby to delikatnie usprawnić. Dlatego ja w swoim ćwiczeniu w tym następnym roku, mam nadzieję, że się tego będę trzymał przez cały rok, zobaczymy, na pewno dodam sobie jedno ćwiczenie na intonację, jedno więcej, bez względu na to, ile robię, i jedno więcej na górny rejestr i jedno więcej na legato.
Zaraz sobie porozmawiamy o tym, jak to robić, ale na razie musimy sobie po prostu wypisać cele, żeby mieć się czego złapać. Jedną jeszcze z rzeczy, które tutaj sobie wypisałem, to jest mniej technicznego myślenia. To jest akurat uwaga, którą dostałem po nawet nie jednej lekcji. Więc na tym też będę się starał pracować i w zasadzie od tego zacznę pierwszy dzień powrotu do formy. Ponieważ chciałbym, żebyśmy wszyscy, wracając do formy, dali sobie kilka dni na to, żeby w ogóle nie oceniać swojego grania, na to, żeby na nic nie liczyć, nic od siebie nie oczekiwać, tylko żeby po prostu pograć kilkanaście minut przez te 3, 4, 5 dni. Tak, żeby nie nakładać już na siebie jakiejś presji, nie kombinować za dużo, bo to, co potrafimy zrobić, a to, co mamy w głowie, zapamiętane sprzed przerwy, to są dwie różne rzeczy. Musimy powolutku sobie swoje ciało dostosować do tego, co od siebie wymagamy. Więc tak, zacznę swoje wracanie do formy od tego, jakbym zaczynał warm-up. Czyli będą to bardzo proste ćwiczenia. Będę starał się unikać zdecydowanie artykulacji, szczególnie krótkiej, bo to mi będzie przeszkadzało w mojej pracy nad powietrzem. I będę generalnie starał się unikać ćwiczeń, które będą mogły tworzyć złe nawyki, czyli na przykład nie będę na pewno próbował grać bardzo głośno, bardzo szybko albo bardzo wysoko na samym początku, bo tak naprawdę narobię sobie pewnie więcej problemów niż korzyści. Jedna jeszcze ważna sprawa, żeby nie zacząć za późno. Dobrze sobie dać te 2-3 tygodnie, zaplanować sobie wcześniej, kiedy się chce wracać do tej formy i rzeczywiście podejść do tego na zasadzie, że te pierwsze 5-4 dni to będzie tak naprawdę takie pogrywanie sobie. Paręnaście minut dziennie. Tak, żeby wrócić powoli do tej formy, przypomnieć sobie to uczucie, jakim jest granie na puzonie, żeby nie oczekiwać od razu od siebie, że jak najszybciej wrócić do formy. Tak jak jest dużo takich clickbaitowych tytułów, jak najszybciej wrócić do formy. Według mnie jak dobrze, a jak najszybciej to są dwie różne rzeczy. Więc tak. Zagram sobie parę ćwiczeń od razu przy okazji, zobaczymy, jak tutaj forma po wakacjach wygląda. Miałem jakoś koło miesiąca przerwy.
Więc tak, zawsze zaczynam od ustnika, kilka minut, więc dzisiaj też zrobię sobie może jedno, dwa ćwiczenia. I żeby nic nie przekombinować, żeby dalej trzymać się tej zasady, żeby nie myśleć za bardzo technicznie, to zacznę sobie od takiego fajnego ćwiczenia, które pokazał mi kiedyś profesor Stolarczyk. Polega ono na tym, że śpiewamy i zaraz potem gramy na ustniku bez żadnej przerwy, bez żadnej artykulacji. I teraz mój bzyk na pewno mógłby być lepszy. Na pewno mógłby być bardziej brzmiący, na pewno mogłoby być mniej piasku, ale nie po to teraz gram, żeby to naprawiać i kombinować. Po prostu słucham, co się dzieje. Jeżeli to się naprawi po drodze, bo jest też taka szansa, no to tylko lepiej. Ale nie mam zamiaru ingerować w ogóle w to, jak gram, tylko zaufać mojej pamięci mięśniowej, bo jak wszyscy wiemy, to, że gramy kilkanaście, kilka lat na instrumencie i robimy kilkutygodniową przerwę, nie znaczy kompletnie, że musimy się czegoś uczyć na nowo. Musimy sobie to tak naprawdę przypomnieć. To jest tak jak z jazdą samochodem. Jak umiemy jeździć samochodem i nawet nie jeździmy rok tym samochodem, to wystarczy, że wsiądziemy, skupimy się trochę, przejedziemy sobie 2-3 skrzyżowania, zorientowaliśmy się już, o co chodzi. Wszystkie nawyki, cała płynność, zmiana biegów, sprzęgła, wszystko wraca do normy. U jednych trochę szybciej, u jednych trochę dłużej. Ale to nie ma znaczenia. <clears throat> Ważne jest to, żebyśmy jak najnaturalniej, bez żadnego kombinowania do tego podeszli. Więc załóżmy, że zagrałem już sobie to ćwiczenie. Drugie, jakie sobie zrobię, to będzie ćwiczenie z jakimiś interwałami, powiedzmy. Coś prostego.
Jak na razie nie jest źle. Trochę dziwnie to się układa na twarzy, ale kontrola jakaś jest, więc nie ma co za dużo po prostu kombinować. Zjechałbym sobie tym ćwiczeniem najniżej, jak potrafię, tak żeby rozwibrować wargi. Już czuję delikatne mrowienie, więc jak takie mrowienie się pojawia, to lepiej sobie poczekać, aż ono przejdzie, zamiast się siłować. To po prostu krew dopływa do ust. A jako że dawno jej tam tyle nie było, no to po prostu zauważamy to. Możemy sobie po drodze, jak teraz odpoczywam, możecie zrobić sobie też pauzę i zagrać te dwa ćwiczenia i wrócić do tego filmu za chwilę. Możemy sobie porozmawiać o tym, jak te 2 tygodnie, 3 tygodnie będę teraz planował. Więc tak, na samym początku będę starał się, aby po prostu wrócić do tego samego warm-upu i daily routine, które miałem przed wakacjami. A jako że zajmowało to godzinę, półtorej godziny, no to parę dni na pewno zajmie mi to, żeby do tej formy wrócić. I teraz tak, ważna rzecz, często u nas w szkole się tak mówiło w drugim stopniu, że o, jak wracasz do formy, to pierwszy dzień jest super, a potem drugi dzień jest beznadziejny. No i ostatnio <laughs> zastanowiłem się, dlaczego tak jest. No i jest tak dlatego, bo w tym pierwszym dniu, kiedy gra się nam super, bardzo łatwo jest przesadzić, bo po prostu nasze mięśnie, nasze ciało kompletnie nie jest przyzwyczajone do grania. Więc zasada, której będę się trzymał i uważam, że to jest bardzo ważna zasada, nie tylko jeżeli chodzi o wracanie do formy, ale też przygotowywanie się do jakichś trudnych recitali czy przesłuchań, to jest to, żeby nie dopuścić do zmęczenia. Najlepiej by było, żeby być na tyle świadomym, że gramy do momentu, w którym pojawia się taka myśl, o kurczę, zaraz będę zmęczony. I wtedy przestajemy, bez względu na nic. Dzięki temu nie będziemy mieli tego dobrego, złego dnia, wracania do formy po jednym dniu bycia zmęczonym. Będziemy mogli sobie po prostu powolutku to budować. I to nie jest ważne, czy to będzie 5 minut, czy to będzie 50 minut, bo każdy jest inny. Ważne jest to, żeby nie dopuścić do tego momentu, kiedy się jest po prostu zgranym. Dzięki temu nasze mięśnie nie będą potrzebowały aż tak dużo czasu do regeneracji.
Dobra. Mrowienie na ustach przeszło, więc teraz wracam. Po tych dwóch ćwiczeniach biorę już sobie puzon. I tutaj też będę starał się bardzo, bardzo delikatnie zacząć w średnim rejestrze, generalnie otwartym dźwiękiem, w oparciu o jakieś glisy, nie za dużo artykulacji. Ćwiczenie, od jakiego sobie zacznę, to będzie gama legato w dół. No i już w tym momencie mógłbym sobie zacząć pracować nad tym, żeby może ten dźwięk nie był taki agresywny, bo on nie jest głośny, ale on jest trochę taki ściśnieniowany. Mógłbym zacząć pracować nad tym, żeby on był pełniejszy. Mógłbym pracować nad tym, żeby mieć lepsze legato, ale będę teraz tylko i wyłącznie pracował nad tym, żeby cały czas leciało sobie powietrze i żebym używał do tego jak najmniej energii, bo taki dzisiaj mamy cel. I takim ćwiczeniem też zjechałbym sobie do B tego, powiedzmy. Nie więcej. Możecie teraz zrobić sobie pauzę oczywiście i dokończyć to ćwiczenie. Następne ćwiczenie może troszkę bardziej skupiłbym na średnicy i może troszkę więcej flexibility, bardzo, bardzo łatwych, tak żeby cały czas zachować to uczucie nieustannego powietrza i starać się cały czas tutaj za dużo nie dociskać. Ja to lubię określać tak, żeby po prostu zaufać powietrzu. I tyle, nic więcej.
I w tym przypadku też mam świadomość tego, że ten dźwięk jest może trochę za szeroki, że może trochę za dużo ruszam twarzą. Ale nie mam zamiaru w tym dzisiaj dłubać. Może będę w tym dłubał pojutrze. Może to wprowadzać taki lekki dyskomfort, bo wiemy, że gramy źle, ale dajmy sobie czas na to. Wystarczy nam tylko to, że mamy tego świadomość. Nie utrwalamy złych błędów. Dajmy sobie czas na to, żeby przez te chociaż 3 dni nic nie poprawiać i dopiero po tych 3 dniach sobie startować z jakimiś usprawnieniami. I też fajnie, jakby to nie były jakieś usprawnienia typu szybsze podwójne staccato albo ćwiczenie oktaw, czy pasaży przez kilka oktaw. Myślę, że szczególnie po dłuższej przerwie dbanie o tą bardzo silną, stabilną bazę jest dla nas dużo, dużo ważniejsze. Szczególnie, że jestem pewien, że jak będzie trzeba, to i tak, i tak będziecie wszystko pamiętać, więc jeżeli nikt nie jest pod ścianą, warto samemu sobie tej ściany nie budować. Następne ćwiczonko będzie to ćwiczenie z językiem, ale będę starał się, żeby ten język jak najdelikatniej się odbijał, żeby cały czas to było oparte na powietrzu, żeby on był zawsze od tego języka, żeby to powietrze było zawsze od tego języka ważniejsze. No i tak bym zjechał, powiedzmy, najniżej jak potrafię, bez przerywania. Bo granie typu nie będzie miało sensu. Zagrałbym jeszcze sobie dwa ćwiczenia. Jedno będzie to proste ćwiczenie flexibility.
Możecie też sobie zapauzować i je dokończyć. A ostatnie, jakie zrobię, to są interwały. Będę je chciał zagrać przez wszystkie gamy, ale nie wiem, czy już gdzieś u góry się nie zmęczę, więc nie obiecuję, że będę dojeżdżał do dwukreślnej. Także sobie to wyczujecie. W tym ćwiczeniu dalej staram się o powietrze i nie używanie nadmiernej siły. I jednym takim ekstra elementem jest to, żeby starać się wyobrażać, że gramy długą nutę. Już tutaj czuję, że już mógłbym zacząć kombinować. A może trochę lepszym dźwiękiem, a może trochę mniej ruszać ustami, a może trochę szybciej ręką, żeby lepiej trafiać. Ale zostawię sobie to na następne 3-4 dni. I będę się starał codziennie. Jeżeli będę czuł, że mogę zagrać więcej ćwiczeń, zanim będę zmęczony, to to zrobię. Jeżeli będę czuł, że mogę zagrać tylko 3, to zagram tylko 3. Tak, żeby nic nie przeforsować. Oczywiście, gdybym miał 5 dni, sytuacja pewnie by była inna, ale na szczęście pomyślałem trochę <laughs> szybciej o tym. Także radzę wszystkim, żeby nie musieli robić tego na ostatnią chwilę. Wydaje mi się, że to wszystko. Życzę miłego wracania do formy. Jeżeli są jakieś pytania, to śmiało zapraszam do komentarzy. I życzę miłego ćwiczenia. Trzymajcie się.